Witam, dzisiaj pokażę Wam moją choinkę w 2 minuty, która wygląda dokładnie tak. Choinka w 2 minuty, bo tyle czasu potrzebujemy na jej udekorowanie. Jak możemy zauważyć, mamy tutaj akurat taki srebrny łańcuszek. No i na to właśnie, żeby to znaleźć i ten, no to potrzeba gdzieś około minuty, półtorej minuty, żeby tutaj jeszcze zrobić taki owal z tego. No i pozostałe 20 czy tam 30 sekund to po prostu włożenie w ten łańcuch właśnie naszej choinki i za chwilę ją tutaj odpalę i wam pokażę, jak to fajnie wygląda. Ogólnie tak moja choinka w 2 minuty się prezentuje. O, bardzo fajna sprawa, bardzo szybko, bez dekoracji jakichś pierdół zbędnych, a choinka naprawdę fajnie ten tutaj działa i tutaj to trzeba po prostu obkręcić. Jak to obkręcimy, to ona się zaświeci. Zaraz wam pokażę. Choinkę mam już przygotowaną i teraz uwaga, obkręcę ją. O, to trzeba, o. I jak możecie zauważyć, już tutaj ładnie nam choinka się zapaliła i ładnie się tutaj mieni, świeci na kolor zielony. I zaraz tutaj zgaszę światło i w ogóle zobaczymy, jak to będzie właśnie wyglądać przy zgaszonym świetle, bo przy zgaszonym świetle to wiadomo, to właśnie o wiele lepszy ten efekt będzie dawać. Tutaj właśnie mamy już zgaszone światło i spójrzcie, jak to ładnie emanuje. O, tak, teraz to będzie fajnie widać. Spójrzcie, tak wygląda moja właśnie choinka w 2 minuty. Tak jak mówię, minuta, półtorej minuty na znalezienie łańcucha, czy tam jakiejś innej dekoracji, zrobienie z tego owalu i następnie 20 sekund po prostu no, wsadzenie tej choinki, nie? I teraz jeszcze kwestia taka, że jest to choinka mobilna przede wszystkim, jest miniaturowych rozmiarów, bo tak naprawdę można ją wziąć do kieszeni, także zawsze można ją sobie wziąć gdzieś, zawsze ją gdzieś można sobie ze sobą wziąć i na przykład do kogoś przynieść i się pochwalić, pokazać swoją udekorowaną choinkę i to wszystko właśnie, tak jak mówię, no w kieszeni. Wystarczy, że to spakujesz do kieszeni i już, i zaniesiesz gdzieś tam do kolegi, koleżanki. O, dziewczynie się możesz pochwalić właśnie, jakieś dziewuchy weźmiesz, mówisz, patrz, jaka moja choinka, jaką choinkę sam sobie zrobiłem i efekt będzie piorunujący, no.
Efekt będzie piorunujący, myślę, że jakaś dziołcha się w tobie tam zabuja albo coś i no, że jesteś taki zdolny, nie? Że tak szybko tutaj potrafisz ogarnąć sytuację. No. No i tak, ona jest mobilna i jeszcze kwestia tutaj jest druga. Kwestia tutaj jest taka, że no, oszczędność prądu, a wiadomo, że tutaj z prądem to różnie teraz jest, ale oszczędność właśnie prądu, bo tutaj to jest zasilane tam dwoma paluszkami takimi AAA, nie od alkoholików, tylko AAA, bo alkoholicy to AA, a to jest AAA. I tutaj zasilane to jest tak naprawdę takimi dwoma ino paluszkami i już jest fajnie, nie? Spójrzcie w ogóle, jakie to światło tutaj elegancko daje. Mało tego, oprócz tego, że tutaj właśnie ta choinka sama z siebie daje światło, to tutaj jest taki też piorunujący, oczarowujący nas efekt właśnie świetny. Bo tutaj teraz prawda jest taka, że każdy sobie może tutaj wyobrazić, co sobie chce, co tutaj na przykład widzi, nie? Bo ja tutaj na przykład widzę, no, Irlandię, zieloną Irlandię od Tuska i jest okej, nie? Bo Tusk kiedyś właśnie obiecywał, nie? Irlandię. No i teraz tutaj mamy Irlandię i w ogóle. No. I tak to tutaj wygląda, nie? No. Także polecam każdemu taką choinkę i tyle. No. I tyle. Jakie czasy, taka choinka. No. Na razie.